Badania nad wpływem sztucznych barwników, one są liczne, ale są schowane. Nie są pokazywane na co dzień publiczności. O tym się nie mówi w telewizji, o tym się nie uczy w szkołach, a nawet jeden mój kolega, który właśnie uczył się, był w szkole na technologii żywienia, mówi, mówili nam o tych barwnikach, ale nie mówili, jakie skutki uboczne przyniosą te barwniki. Mówili, że te barwniki są potrzebne do jedzenia, żeby one wyglądały tak czy owak, ale nie mówimy, nie mówili o tym, co się potem stanie z tym człowiekiem, jeśli przedawkuje te barwniki. Bardzo proszę o badanie z dwa tysiące siódmego roku, a więc już dosyć leciwe. E, e, naukowcy przeprowadzili badania na grupie dzieci. One spożywały mieszankę sztucznych barwników i benzoesanu sodu. Wyniki sugerowały związek między spożyciem tych substancji a wzrostem nadpobudliwości u dzieci. I co się później dzieje? Dzieci zjadają mnóstwo barwników, zaraz się przekonamy jakich, i zaczynają być nadpobudliwe. Co to później implikuje? To znaczy mamy kolejną jednostkę chorobową, która się nazywa Tak, A D H D, nadpobudliwość psychoruchowa.
A D H D.
A więc nikt się nie zastanowi, skąd się to wzięło. Tylko będziemy te dzieci uwiązywać do tych, do tych ławek szkolnych, będziemy im podawać specjalne substancje uspokajające, natomiast dzieci po prostu mają przedawkowany cukier i przedawkowane barwniki. Bardzo proszę. Badania wykazały, że kwas askorbinowy, czyli witamina C i benzoesan sodu lub benzoesan potasu w połączeniu ze sobą tworzą silny kancerogen benzen. On występuje w sokach i w napojach gazowanych. Moi drodzy, ja niedawno byłam w Turcji na takich normalnych, normalnym wyjeździe wakacyjnym, urlopowym, wypoczynkowym. Byłam tam, żeby zobaczyć, co ludzie jedzą, co ludzie piją na takim wyjeździe, jak to w ogóle wygląda, jak ci ludzie też wyglądają. Powiem Wam, że mieszanka krajów, cały świat oczywiście, przegląd tych ludzi ogromny, ale przede wszystkim, co rzuciło mi się w oczy, nie było co pić, nie było nic do picia. W takim hotelu, w którym jest dwa i pół tysiąca ludzi, nie było wody. Woda była reglamentowana. Kochani, żeby dostać wodę, trzeba było stać w kolejkach i po tą wodę. Natomiast bez problemu były dostępne tak zwane soki, czyli napoje z barwnikami, czyli ta woda barwiona barwnikami syntetycznymi o smaku malinowym, o smaku ananasowym, o smaku pomarańczowym i tak dalej. Właśnie, które dzieciaki nasze piją w szkołach, nawet w przedszkolach, w domu, poza domem, kiedy my nie widzimy, bo jest nas gro ludzi tutaj takich, którzy wiemy, że te napoje są szkodliwe. Nie pozwalamy dzieciom tego pić w domu. To one wychodzą i piją ze znajomymi poza domem. W związku z tym, jak, co się potem dzieje? Potem jest plaga nowotworów.
I lekarze mówią, my nie wiemy, skąd się to wzięło. My nie mamy na to lekarstwa. My dajemy na to chemię. Ale z chemii właśnie powstaje to, co powstaje. Więc jaki jest tego sens? Naukowcy przeanalizowali wpływ sztucznych barwników na rozwój chorób przewlekłych. Stwierdzili, że niektóre barwniki mogą mieć właściwości kancerogenne lub powodujące inne problemy zdrowotne, takie jak alergie i nietolerancje pokarmowe. A więc skąd się biorą alergie? No nie wiemy. Ale wiemy, jak jemy kolorowe jogurty, jak pijemy kolorowe napoje, jak zjadamy kolorowe jedzenie, cukierki. E, nie będę już mówić jakich firm tutaj, żeby nie lokować okropnych produktów. Dlatego, kochani, e, skąd się to bierze, dlaczego o tym nikt nie mówi, dlaczego o tym nie trąbią w radiu, w telewizji, e, w reklamach? Bo to jest wielki, ogromny przemysł, który obraca miliardami dolarów i euro po to, żebyśmy my byli chorzy. I teraz co się dzieje? Jeśli mamy alergię, mamy nietolerancje pokarmowe, to my nie mamy tych alergii na truskawki. Kochani, my mamy te alergie na pestycydy, my mamy te alergie na tą chemię, która jest pchana w te truskawki. Pamiętacie zapewne czasy, kiedy za waszego dzieciństwa jeszcze ktoś chorował na alergię na truskawki? Były jakieś alergie na truskawki? Na jakiekolwiek inne owoce? Na jakieś naturalne warzywa? Nikt wtedy nie mówił o alergiach. Wiecie, dlaczego nikt nie mówił o alergiach? Bo ich nie było, po prostu. One przyszły do nas razem z cywilizacją tak zwanych mądrych ludzi. Drackley przeprowadził badania, z których wynika, że przyjmując nawet znikome ilości chemicznych dodatków do żywności może, może wystąpić efekt kumulacyjny, czyli po tym okresie utajenia, kiedy nic się nie dzieje, a my nawet nie wiemy, że coś się tam zaczyna już dziać, występuje końcowy efekt w postaci guza. Guzy biorą się z różnych przyczyn, bo mogą to być otorbione pasożyty, mogą to być komórki zmutowane, mogą to być komórki nowotworowe lub też może to być chemia, czysta chemia dodawana do naszego jedzenia.